Cześć Wagi, witam Was w tarocie tygodniowym od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego grudnia. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co Wam przyniesie. Co będzie do osiągnięcia? Dziesiątka buław, pozba-, pozbycie się jakiegoś problemu, e, jakichś obowiązków, zadań, e, być może rozdysponowanie po prostu, e, albo znalezienie takich rozwiązań, e, no, czy też wśród innych osób po prostu rozpytanie, ym, albo wydanie jakichś poleceń, żeby ktoś Wam pomógł po prostu. Więc gdzieś tutaj w tej dziesiątce buław widać, że no dalej, y, nie chcecie już, y, sami, y, realizować wszystkiego. Może to być związane ze świętami po prostu, że chodzi o jakieś obowiązki, o robienie na przykład, y, przygotowywanie świąt. Więc tutaj też może być tego bardzo dużo, mogło się nawarstwić dużo. No i teraz trzeba będzie to, e, sprytnie przeorganizować, e, czy tak zrealizować, żeby po prostu też inne osoby w tym wszystkim uczestniczyły, żebyście Wy mogli mieć trochę czasu też dla siebie. Em, no i tu może o to chodzić po prostu. Dziesiątka buław mówi o tym, że jest jakieś przeciążenie i trzeba po prostu temu zaradzić. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Tak, udaje się znaleźć rozwiązanie, spokój. <clears throat> Dziewiątka kielichów może mówić o relaksie, odpoczynku, o tym, że ktoś Wam, mm, dołączy do pomocy, że ktoś dołączy do pomocy, że może po prostu, mm, Wasze rozwiązania będą bardzo skuteczne, przyniosą odpowiednią reakcję i odpowiedni obrót sprawy, bym powiedziała. Dziewiątka kielichów, energia, która mówi nie tylko o odpoczynku, o tym, że mm, pozbywacie się jakiegoś problemu i możecie świętować, relaksować się, odpoczywać po prostu, ale dziewiątka kielichów to jest karta też spełnionych marzeń, e, więc coś udaje się tutaj zrealizować właśnie dzięki, no być może jakimś swoim pomysłom. Em, także odpoczynek się tu pokazuje w tym tygodniu. Zobaczmy niespodziankę dla Was. Jak najbardziej. Czwórka mieczy. Mm, również mówię o odpoczynku i to dla kogoś może być faktycznie, e, bardzo dobry tydzień na to, żeby sobie poodpoczywać, przemyśleć, pomyśleć, po prostu, e, poprzebywać samemu z sobą albo też, e, wśród swoich najbliższych. W każdym razie ogólnie chodzi o to, żeby sobie odpocząć, nabrać sił. E, dziesiątka buław może sugerować, że tutaj właśnie w tym tygodniu pozbywacie się właśnie jakiegoś problemu, obowiązków, nadmiaru pracy, nadmiaru jakichś zadań, e, jakichś problemów po prostu i odpoczywacie. I czwórka mieczy również niespodzianka dla Was. Będzie szansa na to, żeby właśnie może poprzebywać samemu, może w samotności, a może po prostu, e, mieć czas dla siebie na jakieś przemyślenia i tutaj się pokazuje, że Wy po prostu ten czas będziecie mieć dla siebie właśnie. Bardzo fajnie. Zobaczmy, na co, na kogo uważać.
Głupiec. Głupiec może mówić o nowościach. O, ja bym powiedziała tutaj, jeśli odpoczywacie, to sobie odpoczywajcie, więc tutaj uwaga na jakieś właśnie podróże, na absorbujące kwestie. Jeżeli chcecie poprzebywać sami z sobą, no to tu bym powiedziała, że w głupcu może się też dużo dziać, więc uwaga na takie branie znowu nowych jakichś sytuacji na siebie, czyli na przykład opiekę nad dzieckiem, albo no może być tak w święta, że weźmiecie na przykład swoim dzieciom wnuki, żeby je pobawić, więc tutaj no sami sobie zamiast odpoczywać, no to właśnie weźmiecie na siebie kolejne obowiązki, więc tutaj na to trzeba uważać, na to, co się zgadzacie. Więc tutaj kwestia taka, pokazuje się w głupcu nowości. Uwaga na jakieś nowe informacje, uwaga też, ja bym powiedziała, tu na spontaniczne kwestie. Macie tu karty takie bierności raczej. Chodzi o to, żeby w tym tygodniu odpoczywać po jakimś, no po trudnych tygodniach może, tak? Natomiast, czy po jakichś trudnych sytuacjach, po jakichś przejściach. Natomiast no, głupiec sugeruje już tu kolejne przygody, sugeruje jakieś nowości, nowe informacje, nowych ludzi, nowe jakieś spotkania, nowe wyzwania, więc tutaj no nie bierzcie na siebie tego wszystkiego teraz. Po prostu odpocznijcie po tym wszystkim, nabierzcie siły i dopiero później będziecie myśleć o jakichś nowych kwestiach, więc na to uwaga. Natomiast zobaczmy, co karty radzą. Królowa monet, jak najbardziej skupić się na rodzinie, może na matce, siostrze, skupić się ogólnie na przykład na domu, na spędzaniu właśnie czasu świąt właśnie w domu czy w rodzinnym gronie z najbliższymi, skupić się na właśnie kwestiach inwestycji finanso-, finansowych, na finansach, na tym, co dla Was jest najważniejsze, na stabilizacji, na poczuciu bezpieczeństwa, na domu po prostu, na domu, na rodzinie. I to jest najważniejsze, to karty Wam radzą. Natomiast zobaczmy, jak praca. Dwójka buław oraz dziesiątka monet. W pracy możecie mieć jakieś opcje, jakiś wybór i on może się wiązać z jakimiś pieniędzmi, a większymi, jakimiś komfortowymi kwestiami. Jakaś oferta, propozycja może do Was przychodzić. Może być tak, że Wy nie jesteście do końca zdecydowani, że Wy może już wiecie o tej propozycji, tylko po prostu się na razie zastanawiacie. Niby wiecie, że chcecie odnieść jakiś sukces, wiecie, czego byście chcieli, ale jednak jeszcze tutaj jest takie niezdecydowanie pokazane. Co prawda to się wiąże z dużymi pieniędzmi, więc tu mogą być jakieś kontrakty do podpisania, może będziecie się zastanawiać nad otwarciem firmy rodzinnej lub z kimś, po prostu z jakimś członkiem rodziny w tym tygodniu na przykład. Może być kwestia y, finansów, y, czyli tak jak powiedziałam, jakieś propozycje, które wiążą się z dużymi kontraktami, dużymi pieniędzmi. Mogą się wiązać oczywiście, tak jak wspomniałam, również z kwestiami rodzinnymi.
Em, ale tutaj może chodzić też o ludzi, więc, ym, możliwe, że będziecie się zastanawiać nad jakimiś kadrowymi rzeczami, e, sytuacjami, osobami a propos pracy. Natomiast jeśli ktoś szuka pracy, no to też pokazują się jakieś oferty, możliwości i jakaś fajna, e, oferta, gdzie będzie można zarobić. I tutaj będziecie się zastanawiać w tym tygodniu, niekoniecznie podejmiecie jakąś decyzję. Natomiast zobaczmy, jak relacje. Słońce oraz siedem kielichów. E, jeśli chodzi o relacje, no to pokazują się one bardzo dobrze. Z jednej strony oczywiście. Powiem tak, em, ktoś może w ogóle zastanawiać się w tym tygodniu nad powiększeniem rodziny, e, nad jakimś wyjazdem, podróżą. Możecie rozważać jakieś opcje, propozycje, jakieś możliwości. Możliwe, że właśnie w święta będziecie chcieli gdzieś pojechać, wyjechać. Niektórzy do ciepłych krajów jakichś na przykład, czyli niektórzy mogą się chcieć odcinać od rodziny, od po prostu, żeby po to, żeby odpocząć, ale inni mogą po prostu wyjeżdżać właśnie do rodziny. Powiem szczerze, że opcji możecie mieć dużo. Możecie mieć dużo zaproszeń, y, możecie mieć dużo właśnie możliwości, kiedy ktoś Was zaprasza lub Wy, więc tutaj w tym tygodniu no, dużo, e, takiej pozytywnej też energii pokazuje się, bo pokazuje się też czas spędzany w rodzinnym gronie, z dziećmi, z najbliższymi, z partnerem. E, w ogóle słońce może mówić o kwestiach, które Was bardzo cieszą, które Was inspirują, który, który taki optymizm wprowadza. I siódemka kielichów, która mówi no, o jakichś marzeniach, o realizacji, spełnianiu jakiegoś marzenia. E, możliwe, że nawet kilku. E, możecie mieć różne opcje, możliwości tak naprawdę na to, żeby spędzić ten tydzień. E, więc pomysłów może Wam nie brakować, e, i to takich inspirujących bardzo, wprowadzających dużo optymizmu w Wasze życie. Natomiast niekoniecznie będziecie dokonywać znów wyborów. Macie karty, które mówią trochę o niezdecydowaniu, chociaż w Radzie macie kartę taką, która mówi, żebyście się zdecydowali. Raczej królowa monet to jest energia, która twardo stąpa po ziemi, więc radzą Wam karty podejmować decyzje, korzystać tutaj z pozytywnych wibracji, które się dzieją, na przykład wokół Was, jeśli mówimy tutaj o relacjach, i po prostu wykorzystywać to, co dobre, to, co może Wam, u Was spowodować uśmiech, radość, więc korzystajcie po prostu z tych chwil, które się nadarzają. Bardzo pozytywna energia. W relacjach powinno być fajnie, możecie coś sobie planować. Może będziecie planować po prostu wyjazd wakacyjny już. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o singli, jest szansa na poznanie kogoś, kogoś, kto wprowadzi w wasze życie uśmiech, radość, optymizm duży. Może być kilka osób tak naprawdę, może być kilka zaproszeń na spotkania, randki, poznawanie kogoś, możecie poznać kilka osób. Także dużo tu może się dziać tak naprawdę, ale będziecie zadowoleni. Ja bym powiedziała, że będziecie mieć powodzenie w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć.